w głowie nawet jednej szarej komórki, zatem ci nie będę próbował ciebie tego nauczyć czegokolwiek. Bo przecież te słowa to jest, ja coś mówię, to się odbija w ścianę. A szkoda, zawsze sobie robię nadzieję. Tyle lat jestem w internecie, a zawsze sobie robię nadzieję, że jeżeli ktoś ma martwicę mózgu, to można to wyleczyć na spokojnie, normalnym zdaniem, ale nie da się. Jeżeli ktoś jest skazany na to, to już się tego nie da naprawić i tyle. Szkoda. Kiedyś skończy piętnaście lat i może tego, a jeżeli jest starszy niż piętnaście lat i nadal tak mu mózg funkcjonuje, to ja pierdzielę, społeczeństwo polskie jest skończone. Naj, najlepsze jest to, że jeżeli ktoś pokazuje taką logikę, jeżeli ktoś pokazuje takie zachowanie i mówi, że jest starszy i on uważa, że to jest coś lepsze, że to, że to go broni, że to jest coś lepszego i mi, mi się wtedy jeżą włosy na plecach na takie Jezu, on naprawdę myśli, że to wymówka.
To się nagrał, chłop.
Że to jest dobrze.
Rozchodniaczka.
Nie.
Rozchodniaczek.
No, to ja będę.
Nie znam, nie dam.
Nara, Blaszka.
Siema, Blacha.
Dobra, kto ostatni widział w ogóle Blaszkę?
Ani nie streamuje, ani jest tego, jest moderatorką i tyle.
A, ja
Chyba też nie.
Moderatorką Evrona. Ja nie denerwuję, okidoki.
Wydaje mi się, że Blaszka mógł być gdzieś po prawej stronie.
Ja się nie denerwuję. Co?
Gdzie był Blaszka? Czy ktoś widział y, Mandzia, widziałeś Blaszkę?
Ja- Ja na przykład widziałem Blaszkę.
Okej.
Ja jestem teraz w reaktorze po lewej stronie.
O, to szybko przebiegłeś.
No szybko przebiegłem, szybkie mam nóżki. Jak wszyscy wiemy, jest połączenie eventem pomiędzy nawigacją a reaktorem, żeby szybciej tam dobiec, co nie?
Moje ulubione, a tak rzadko używane. Mm.
Nie no.
E, to co mówić wam, czy nie wiem, czy, bo nie wiem w takim razie, czy to...
Tak, mów, no wydaje mi się, że...
E, to w nawigacji znalazłem ciało.
Okej, czyli tak jak się spodziewaliśmy. Kto zapalał światła? Ja zapalałam światła pierwsza, przybiegłam z kimś.
Ja- Ja przyszedłem potem.
Fizo, tak?
Ja byłem.
Okej.
Nie Fizu i Narek.
I Narek. Okej, sorry, ja was podłużę.
Kto nawigacji, jak się mijaliśmy?
Ja potem do was
Jak się mijaliśmy przy O dwa, kto, kto nawigacji?
O, ja-
Ja wiem, Szymon, ale ja sobie robię zawsze nadzieję, co nie, że to
To chyba nie był-
Ja mijałem osobę przy kamerkach.
idzie wyedukować jakkolwiek.
Mm,
Pobudzić jakkolwiek co nie.
Kogoś jedynie.
Ale nie ma co, Szymon. nie ma co, Szymon.
E, ja na samym końcu
no to nie wiem.
Bo tam parę osób wybiegło z tego
Spotkałam
Właśnie wiem, wiem, ja właśnie mi się zlało tam, nie wiem.
Ja
Tam jeszcze Nawcia była w nawigacji też.
Tak, byłam, ale wybiegłam z Mandziem.
Już nie widziałem.
W tym samym momencie.
A gdzie jest w ogóle kill dosłownie?
No, dosłownie w nawigacji, no u góry po lewej.
To w ogóle nie było po prawej stronie mapy.
Kto był przy mnie, jak ja robiłem sobie download? Chyba Nawcia, ty byłaś przy mnie.
Mhm, byłam, byłam, ale...
Nawcia miała idealną okazję, żeby mnie wtedy zabić i nie zabiła mnie, to jej nie clearuję, ale to tylko informuję, że robiłem download przy uploadzie i Nawcia ze mną nic nie zrobiła, pomimo tego, że światła były wyłączone nawet.
Robiłeś download przy uploadzie?
Narek, gdzie ty byłeś?
Chłopy, wiecie, wiecie o co mi chodzi.
ja Światło naprawiałem.
Nie bawcie się w Bladiego.
No, naprawiał ze mną światła, raczej to nie jest jego frag. W sensie ja
Dobra, ja
Ja skipnął.
przybiegłam, miałam pół sekundy po mnie.
Ja widziałam w takim razie po tamtej stronie Błękitnego, Mandzia i kogoś jeszcze.
Skip.
I Blaszkę. Aha, okej, czyli mam cztery osoby.
czyli
Dobra, ogólnie możemy guzika zwołtować, bo wiecie.
Mnie nie sasujemy, dlatego że ja byłam cały czas przy kimś.
Z Mandziem wybiegłam w ogóle z nawigacji.
A, no dobra, Dobra, dobra.
Ale możesz być z Mandziem impostorem, także wiesz, dlatego jest
Może być, prawda?
Okej,
Słynne duo impostorskie.
Jakbyśmy byli impostorami, teraz zabijemy wpadkę.
Okej, okej.
Dobra, dobra.
Słowo klucz.
Wiem, że teraz wpadka pewnie zginie. Pewnie ją zabiją dla beki. Hejeczka, dziękuję ślicznie. Kamilku, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Ty jak fizowaty mnie sprawdził.
Kamilek wpłacił trzy złote. Hej, Miło się ciebie ogląda.
Ale mnie obczaja chłop.
Mało mam to mało dam trzy.
Dziękuję ślicznie. Jak mało masz, to nie dawaj nic, Kamilku. Jeżeli jesteś na czacie, oglądasz moje streamy, to wystarczy. Nie musisz mi dawać cokolwiek, żeby tego. Po to... O! <laughs> Wpadka jest! <laughs> Po to puszczam reklamę, żebyś właśnie nie musiał mi tego dawać donate'ów. Dlatego właśnie nie chciałem streamować na YouTubie na przykład. Bo na YouTubie nie
Mhm. Zabiliście mi go.
Kapitanem Gałganem, Alienem
Dobra.
Impostor nie żyje, dobra.
czy Bloody?
Clear.
Bloody jutro będzie, Bloody jutro będzie.
Według mnie to jest bardzo mocno wpadka.
stało?
Czemu bardzo mocno wpadka?
O,
Ciekawe, bardzo mocno.
Zaszyty Zakan. Dziękuję ci za sto
Mandzio był w reaktorze, czyli tam gdzie zginął. Ja chodziłem na dół i mijałem wpadkę, która szła w górę. Później jeszcze chciałem się rozejrzeć, czy gdzieś są ciała, więc poszedłem tam e, do medyka.
Daj te co, krótka, co nie i tyle. Była, które ze strony YouTubie już można dać reklamy na YouTubie?
no, tego, Rozglądam się, gdzieś, gdzieś jeszcze report, bo były jeszcze światło zgaszone.
Ja nie ufam reklamom na YouTubie.
Wracam się i znowu wpadkę mijam, jak idzie z, od lewej do prawej przy medbayu.
No,
Zajebiście, piesku, gratuluję.
no i- I wchodzę do reaktora.
Bo tak, bo W Upper Engine i teraz tak,
To gratuluję. Może dla kogoś to zabrzmi jak głupota, ja ci gratuluję.
Dobrze, możemy zrobić tak, słuchajcie.
Gdzie było ciało?
Nie byłem się w
Poczekaj, fizowaty, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No, byłam w Upper Engine.
Dobra.
Wpadka, poczekaj, wpadka.
Fizowaty, to ja widziałam, jak wychodzisz z Medbaya.
Nie marnuj czasu, wpadka.
Security.
Nie kłóćcie się, bo to jest marnowanie czasu.
Dobra.
Im to na rękę.
Teraz tak, trzy osoby ze mną przed chwilą były w elektryku, była to Nawcia, był, była to Aini i ktoś jeszcze.
Mhm.
Ja, ja, ja.
To guzik, dobra. Błękitny, ty zostałeś na e, adminie, gdzie potem poszedłeś?
Mm, robiłem całą rundę karty, bo nie
Nie, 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 kosmiasty, to wtedy Twitch ma tylko coś z tego, ja kupuję tego suba, nie, ja kupuję
Okej, dobra. Ja jestem uwierzyć po poprzedniej rundzie.
Też.
I Narek, gdzie ty byłeś?
Ja zrobiłem meteory, O dwa i właśnie wchodzę do nawigacji.
Czyli tak, Inarek jest teoretycznie cały czas po prawej stronie, wpadka, fizowaty, możemy wywalić wpadkę, tak no.
Kiedy był update, to jest na B co jakiś czas robię update.
O,
Ten update wygląda przed, nie wiem, pięć dni temu.
nie nie ma-
Może potwierdzić, czy nie ruszyły się żadne wenty w czasie, kiedy on był
Coś w tym stylu.
Ja nie widziałem.
Właśnie.
Ale
Ja nie
Dziękuję ślicznie, Angu,
patrzyliście w ogóle
To Znaczy, ja byłam z Ejni i nie, nie ruszały się żadne wenty.
pozdrawiam. Scyzor. Cierpliwości wyrabia, ale doświadczenia się nie nabiera.
Ja robiłam, Ja robiłam najpierw, e, włączałam światło, a potem zrobiłam download i...
Nie, nie, nie. Do czego zależy, czy ekranik jest bity, jak jestem martwy, to jest bity.
Moim zdaniem to jest,
ale ja nawet nie widziałam Mandzia.
Siema, Zakon, dziękuję, że byłeś dzisiaj.
Ja nawet nie przyrzekam,
Ja tak
Zapraszam jutro.
Nie widziałam nawet Mandzia.
Jeżeli chodzi na ten kill, no to mamy co?
Nawcia, dziwię się, że zostawiłaś swojego przyjaciela też, ale to-
Inarka, Błękitnego, Fizowatego i wpadka ewentualnie.
No bo on uciekł po prostu,
tylko.
Ja nie wiem,
Ja skipuję, ja skipuję, nie, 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 nie róbcie
nie będę za nim biegała.
Nie wiem, czy jest sens, Bo
takich pochopnych rzeczy.
Ja dam na wpadkę.
Stobos. Nie ma blachy już.
Ja dam.
Będzie siedem osób na nas.
To śmierdzi troszkę.
Blacha już poszedł.
Dokładnie.
Mi wszyscy śmierdzicie, bo jesteście tak spoceni.
No ja już koszulkę dzisiaj raz wymieniałem.
A, czyli jednak.
Nie, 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 właśnie ja nie jestem,
Na mnie ktoś zagłosował?
Naprawdę na tym lobby użyć terminu spoceni?
ale za bardzo się napinacie.
No właśnie.
Nie, po prostu napinacie się za bardzo, ale macie nadal dwóch impostorów, nie?
Ze wszystkich lobby na tym lobby użyć terminu spoceni, ja cię proszę. <laughs> Nie, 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 chodzi o coś takiego T P M T jak w momencie, jak coś gra. Teraz na przykład coś nie gra, bo nie użyłem Song Requesta teraz, ponieważ no nie ma muzyki teraz tyle. Teraz to tylko ambient, ambient muzyka z tego Amonga i tyle. Jakieś plany na jutro? Od jutra zaczynają się moje kilka dni, mój kolejny tydzień, ja mam trochę więcej czasu wolnego dla siebie, jako że jestem pracoholikiem bez hobby, bez życia i to mój czas wolny dla siebie wykorzystam na to, żeby więcej streamować. No cóż, jest jak jest czat. <laughs> Dziękuję, Szudar, pozdrawiam. Pozdrawiam, Zakson, pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam. Dobra. Pyk. Znaczy, ja tam nie narzekam. Kto mówił, że to trzeba kliknąć dwa razy i się robi automatycznie, że na strzałkę trzeba kliknąć dwa razy? Że o tak? Jak można to robić? Oglądałeś Warsy? Nie oglądałem Warsów osobiście. Czy słyszałem, co powiedział o mnie Japczan?
Krzychu wpłacił trzy złote.
Tak, słyszałem. Nie rozumiem, jaki, nie rozumiem, jaki Japczan ma ze mną problem, ale spoko.
Oglądałeś Worldsy? Jak tak, to jakie wrażenia?
Niechaj ma, niechaj mnie, niechaj ma, niechaj będzie na mnie agresywny i tego spoko. Ma prawo, ma prawo.
I umarł Inarek.
Trudno. Ja nie zamierzam tego oddawać ze wzajemnością.
Zgadza się.
Gdzie?
Dobrze.
Widocznie, widocznie coś go boli we mnie, że tego.
W kafeterii.
Coś go wido- widocznie boli we mnie, że tego, że musi się do mnie odnosić na streamach, co nie?
Eee, wyszedłem z, od dołu, od jakby...
Ja nie muszę.
No od storage'a, no w ten sposób.
Mm.
Zamknęły, miałem zamknięte drzwi w kafeterii.
Ja przynajmniej nie muszę wyłączać streama, jak się ktoś odpala.
Ja najpierw zrobiłam e, w O dwa, potem pobiegłam przez kafeterię do storage'a, yy, potem lower engine, reaktor, yy, zrobiłam Simon Says i kolejne zadanie, ale yy, i teraz jestem gdzie?
<laughs>
Teraz mijałaś mnie przed chwilą w storage'u razem z...
I jestem teraz w adminie.
I chwilę potem mijała mnie Aini, też biegła od lewej strony, od Lower Engine'a.
Tak, ej, nie mogę sklirować z tego killa raczej, dlatego że robiła na samym początku Simon Says, a potem, potem jej nie widziałam.
Ale widziałem tego szocika od e, tego Parisa, ostatniego tego, gdzie coś e, wspominał.
Także nie wiem.
I już nieważne co wspominał, ale mnie jedno bardzo zaskoczyło, bo ja nigdy Parisa Platynowa w ogóle nie znam, jego nigdy nie oglądałem.
Tak jest, słucham. Co A, ty już opowiadam.
To był pierwszy szot, jaki oglądałem.
Tak jest, dobra, dobra.
Ile ten chłop ma energii.
Czyli tak, na początku byłem w elektryku.
Ja pierdzielę. Nie dziwię się, że jest taki popularny, jak ma tyle energii, co nie?
Zrobiłem sobie taką przesuwkę taką fajną.
W sensie po prostu u niego to się z uśmiechem na ustach to ogląda, jak on ma tyle energii.
Później wyszedłem, patrzę, o, reaktor. I włączyłem reaktor tam na górze.
Chciałem go kiedyś zaprosić na tego na Amonga.
Później poszedłem sobie do śmieci, później poszedłem do komunikacji, a później jeszcze poszedłem na nawigacji.
Nie wiem, czy by przyjął, co nie? Ale chciałem go kiedyś zaprosić na Amonga. Chciałbym z takim chłopem zagrać, co nie?
Czemu nie powiedziałeś, że byłeś na początku adminie i robiłeś kartę ponownie?
Też robiłem.
Może kiedyś złapię do tego.
No, a czemu tego nie powiedziałeś?
Tylko że oni wyciągają kasy w jeden miesiąc i ty, niż ty w rok.
Bo karta mi się zmarnowała, więc odpuściłem.
Aha.
I dobrze, niech sobie, wy, niech sobie
Proszę komentować.
Coś
wyciągają.
Wracam.
wolniej bądź.
Nie jestem w stanie w to uwierzyć.
Bardzo dobrze, niech wyciągają sobie jak najwięcej, życzę im tego.
Dobrze, słuchajcie, ja jestem
Ja
Mi życzę, że ja kiedyś też będę tyle wyciągał.
praktycznie pewien, że wpadka była
Kill jest
Chociaż to są naprawdę
impostorem.
w Medbayu.
ogromne kwoty, jeżeli wyciągają tyle, ile ja w rok.
Mamy jednego killa, jestem na dziewięćdziesiąt procent pewien, że wpadka była impostorem, zeskipujmy to, róbmy zadania, nie jestem.
W takim razie, jeżeli wyciągają to tylko w miesiąc. Paris jeszcze nie grał w Among Us, fajnie byłoby to
Chyba że jesteś ty junior impostorem,
Ja już mam
zobaczyć.
i teraz chcesz się skipnąć, aby
ostatnie zadanie.
Kurde, muszę tego, kontakt do
zrobić downa i wygrać też
Kurde, odczytałeś mnie jako ostatni.
Parisa jakoś załapać, mu to zaproponować. Chyba Gimper ma kontakt do Parisa.
No.
Możecie na mnie głosować, jestem impostorem.
Nie, nie wiem, czy Paris by przyjął, co nie, ale byłoby fajnie.
Fizowaty, które y, ciało zgłaszasz?
Jak Tomek go do Overka chciał, go dziś nie, nie ma i bo, go nie, bo nie chciał.
Było jedno.
Eee...
A, to
Chyba.
Narka i narka.
raczej się nie uda.
I narkę chyba. I narkę.
No.
Ja wiem, że komentował Words z Nervariena, może od Nervariena by się udało tego kontakt ogarnąć.
Ja w ogóle wziąłem się z po prawej stronie, więc on musiał...
No w Medbe...
O! Czyli błękitny.
Po prawej stronie?
Po prawej. Po prawej. Okej.
Czyli błękitny.
Chyba po lewej.
Medbayu był.
Czyli, czyli błękitny, tak?
No wiem, wiem, Irene, będzie trzeba poszukać.
A gdzie on zginął?
W poniedziałek będziecie robić pierwsze rozgrywki w Amongu.
Nie no, błękitny
W
Taki kontakt nadal
jestem w stanie
Medbayu był
macie?
uwierzyć.
ciało.
Czy w planie, czy zmienił się w planie? Się nie zmieniło, jutro będę to ogarniać
Gdzie on zginął?
W Medbayu, w Medbayu.
rano.
Czy na kogo?
Hmm.
A ja myślę, że i tak skip
Jarko, to się cieszę.
Skip.
lepiej.
Tak, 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 jutro planuję kontentowe gierki w Amongu.
Na kogo chcesz? Chcesz, mój drogi.
Naprawdę, ja tu kieruję się opinią ludu.
O, dziękuję za wota. Thank you very much. Jestem zaszczycony, będę waszym
Thank you, thank you. Od Fizo.
Bo po, poprosiłeś sobie, co nie?
prezydentem.
Tak tak na
A to nie, czekaj, to nie ta gra.
To nie ja.
Na Instagramie mu napisz. Może na Instagramie, co nie? Napiszę teraz do Nervariena. Do Damiana napiszę. Damian. Damian. Hejka. Widziałem, że kastowałeś z Parisem Lolka. Czy mógłbym, czy mógłbym cię ładnie poprosić o jakiś możliwy, sensowny kontakt do niego? Nie wiem, gdzie uderzyć, a chciałem go na Among Us. Zobaczymy, może, może Nerwa da mi kontakt. Doxonik, siema, ja na event poszedłem, bo zaspa... O nie, wygraliśmy! Wygraliśmy i to potężnie wygraliśmy, Doxonik. Zmiażdżyliśmy ich wreszcie. Zmiażdżyliśmy ich wreszcie. Jak zmienić zegar biologiczny? Masz jakieś sposoby? Ja nie mam. Nie, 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 nie. Ja mam normalny zegar biologiczny, ja mam zegar biologiczny, nie mogę wstawać super wcześnie, nie mogę wstawać, nie mogę się kłaść super, super późno, co nie? I tyle. Tak to jest, przyrzekaj i kłamie, co nie? Oglądałem cię kiedyś bardzo dużo, potem przestałem, przypomniałem sobie teraz, teraz dopiero o filmie Zabawek Mieli Drona, wyrobiłem sobie wtedy trochę negatywne zdanie o tobie, teraz się zjawiłem Amongiem, oglądam go dwadzieścia cztery na siedem, się ogląda i słucha, zmieniłem trochę o tobie zdanie.
A ty zgłosiłeś to ciało? To się w ogóle nic zrobiłam, dobra, no to mów.
No, ja, ja wtedy tego.
Bo ja z- dokończyłam jedno zadanie, w sensie ja, ja dałam zadanie, w sensie pisane tak jakby jedno takie jedno ciało czy coś.
Ja wtedy za mocno poleci- ja wtedy za mocno poleciałem i dostałem artylerię w drugą stronę.
Yy, ale poszłam do dokończę zadanie, zrobiłam zadanie, potem zobaczyć ciało.
Znaczy, artyleria w drugą stronę to była już tak szyta na miarę, że tak powiem, idealnie.
Ale to było potem.
A gdzie?
Proszę, pozdrawiam, bombka.
Yy, dwa. A, chyba że zgłosić
Bombka wpłacił
Ale dobrze.
to może...
trzy złote.
Ale dobrze, że dostałem wtedy artylerię, co nie?
Hej, pozdrawiam serdecznie, jestem dzisiaj pierwszy raz na streamku.
To spoilerujesz event dla kolegi. Skoro zasłał, może nam się chciało ciekać.
Zawsze oglądałam nad,
Zapytał się, jak poszedł.
Nie było.
chyba zostanę na łużej.
Zapytał się, jak poszedł, co nie? Zatem powiedziałem.
Ciało, to było zielone ciało, zielone, fizowatego.
Juniora? To jak to było?
Które ciało zgłosiłeś,
Aha.
Bo ja nie wiem.
Junior?
Ja zgłosiłem Nawcie, która zginęła.
A, no to ja zgłosiłam fizowatego, dobra, no to po prostu w
Co, co, co?
Dobra.
tym samym momencie zgłosiliśmy.
Co, co, co?
Ja zgłosiłem Nawcie, tak.
Czyli są dwa ciała, a wy nie jest, a wy jesteście w miejscu.
Tak, ale dalej...
Zaproś Nervaria na Parisa zaprosić, zamiany nie graliśmy, co nie? Potężne liczby wykręcacie na tych eventach. Ja nie wiem, wpadka, to chyba Evron. U mnie to było, nie wiem, tam z cztery tysiące czy coś. Ja... To jest śmieszne, że mój kanał już nie jest Minecraftowy, co nie? Bo ja odpalam teraz kwadratową masakrę i mi uciekają ludzie, co nie? Jest mniej ludzi aniżeli normalnie. <laughs> Wróciłem do oglądania ciebie po kilku dobrych latach, zacząłem cię oglądać jak robisz serię z Blokiem w Minecrafcie jakieś siedem lat temu. Ta, to było siedem ponad, co nie? Siema, siema, Selen.
Tak na końcówkę dnia kareta, kareta.
Dziękuję. Dziękuję, Husani. Dziękuję bardzo ślicznie. Oglądałem twoje ostatnie filmy sprzed sześciu lat, zauważyłem, że na ogół mówisz O M G W T F i ja pierdzielę, ja nie wiem. Ja, ja nie pamiętam starego siebie w ogóle i tak dalej. Ja czasem mam tak, że jak patrzę na siebie w czasie przeszłości, z tam sprzed kilku lat, to mam takie... To jest całkowicie inna osoba, co nie? To jest całkowicie inna osoba, której ja nie znam i z którą się w ogóle nie mogę jakkolwiek utożsamić. Nie wiem, czy każdy, nie wiem, czy każdy tak ma, ale ja tak mam ze sobą na przykład, co nie? Że na przykład jakiś rok dwa tysiące siedemnasty. Powiem tak, czas przed tym, jak rzuciłem wagę i jak rzuciłem ze stu czterdziestu szedłem na sto pięć, to jest takie, że to jest, była całkowicie inna osoba, z którą nie mogę się utożsamić.
Jedno ciało jest na O dwa, z tego co Aini mówi, a drugie ciało, które ja zgłosiłem, jest na wci w kamerach.
A, okej, dobra. Czyli z dwa, dwa różne końce w ogóle tego?
Ja bym to zeskipował.
Nie mam żadnego sosa na nikogo, więc...
Mamy na tyle.
Ja też mam tak ze sobą, tym bardziej Mandzio, że jesteś jeszcze młody dosyć, te zmiany w głowie są ogromne przestrzeni nawet kilku miesięcy, to jest prawda.
Nie tylko tą kartę.
To jest prawda. Aż se zobaczę stare filmy Mandzio.
Wolniej, błękitny, wolniej rób.
Wiem, wiem, spokojnie.
Fantomas, ja pierdzielę, o którym ty roku mówisz? O którym ty roku mówisz? O T S-iki się streamowało kiedyś, pamiętam. <laughs> Nie, w sensie pamiętam, że coś takiego było, nie pamiętam za dużo szczegółów, co nie? Evrona poznałem na P U B G i jakie trzeba mu przyznać, że jest absolutnie niesamowity, robi takie liczby na Twitchu. No, on sobie bardzo dobrze radzi, bardzo dobrze. Evron jest osobą polskiego Twitcha. No, trzeba, trzeba więcej takie, trzeba więcej takich streamerów jak Evron, to uważam. Psychologicznie normalnie wiele osób by się zdziwiło nawet jakby poczytali swój message sprzed roku, ja pierdzielę. Ja powiem wam czat tak, że...
No sorry,
G G, G G.
Chciałem robić tutaj fraga.
Guzik to był.
Chcemy jeszcze pograć?
Już chciałem tutaj robić tego fraga, no.
Co mówisz, Mandzio?
Chcemy jeszcze pograć? Ja bym pograł jeszcze. Szumi by wbił?
Ja
Jemo, i tak, tak.
Kochasz.
Saja, dziękuję ślicznie za pięć miesięcy. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Co ja, od czego ja zaczynam? Na samym początku mam tego. Czacik, mamy już taki ogarnięty czacik. Może sobie będziemy mogli rozmawiać i nie będzie spoilerów, po prostu sobie rozmawiajmy dalej, co nie? Może się uda. Światełka są wyłączone. Poczekajcie, poczekajcie. Poczekajcie. O, szybko światło zapalone. Nawet nic nie zdążyłem tutaj zrobić, ale miło. O, i zgłoszone ciało już.
Okej.
Okay,
E, dobra, kto naprawiał światło?
Okay, okay.
Szumi.
Ja naprawiłem światło.
I ja byłam nad nim, zrobiłam questa, akurat nie zdążyłam naprawić.
Okej, a ktoś jeszcze e, schodził w dół z kafeterii?
Ja.
Mienia.
Nie.
I wszedłem od razu do admina.
I tam w sumie jestem.
Od razu.
Ja już jestem na Shieldsach aktualnie.
okay. Bo ogólnie to ciało jest przy wejściu do storage'a. Od góry, w sensie, bo ja przyszłam zrobić probówki w
A kto był po prawej stronie ze mną? Przy śmieciach spotkałem, mi się wydawało.
ja...
No to super, to Nawcia jest niewinna. Jeżeli chodzi o tego fraga.
ja biegłam Pierwsza do elektryka. Szumi przybiegł potem, naprawiając światło. Kwestia teraz, czy to zrobił on...
Tak. ja światło i ktoś zreportował od razu ciało.
Czy to zrobił on, czy ktoś, kto był w, na wysokości admina. Czy osoba, która jest w adminie, widziała jeszcze kogoś?
E, ktoś próbował wejść do admina, ale wtedy report poleciał.
A od której strony próbował wejść?
No, jest
No od admina to jedno wejście.
Ale od dołu czy od góry?
O, no ale jak ja stoję na środku admina, to ja nie widzę, czy
Ja wiem, Inarek, ja wiem, Inarek i też pierwsza moja myśl w głowie, no przecież jest jedno wejście tylko.
A mi się wydaje, że nie szedł nikt, bo od góry szłam ja i nie widziałam nikogo tam, a od dołu Ciało, więc...
Czyli od dołu. A kto od dołu biegał? No przyznać się, nie, nie wywołtujemy, obiecuję.
na pewno był to jasny, na pewno ktoś jasny.
Ale no
Jeżeli to, byłeś...
to może to Ejni właśnie była.
Nie, nie, nie,
Junior, jeżeli to ty, nie wywołtuję, obiecuję.
Nie, nie, stary, ja jestem na Shieldsach aktualnie.
Dobrze, okay. Czyli osoba, ja nadal nie znam waszych głosów, która jest w adminie, jest sas, Szumi jest sas, bo dobiegł po mnie do elektryka, ale w sumie zapalił światło, ale w sumie mógł mieć już kill down, cool kill down.
No i obvious self, self-report obviously.
No i self-report, ale również nie znamy drugiego, że tak powiem tutaj, więc nic się nie dowiedzieliśmy. To podsumowanie moje.
Ja bardzo sas i narka, bo wydaje mi się, że to tak w jego stylu ten kill.
No, on zawsze mówi, że on tylko był obok. On zawsze tak, O, to się tak złożyło dziwnie, że ja
No, on zawsze jest zawsze spokój obok jakoś.
nadal, a
tam byłem, ale nie mam z tym nic wspólnego.
Poszedłem z kafeterii, poszedłem do admina.
Ale upomnienie, upomnienie.
Oj, te uszka twoje są po prostu podejrzane.
A, okej.
Spokojnie. Nie, Inarek, ja ręczę za ciebie, że jesteś killerem.
Już się Już się zaczynamy pruć, także no.
Co ty, Mandzio, na oglądanie takich ludzi, co w dżungli robią domy z gliny?
Nie, bo chcę po prostu zagrać w tą gierkę dłużej niż dwie rundy.
Powiedz
Chociaż raz.
Wiecie co, czat, ja wam powiem? Wiecie co, czat, ja wam powiem, jeżeli chodzi o, o tych ludzi, co budują sobie e, właśnie domki z gliny i tak dalej, jako survival, co zaczęli to robić po tym, nie pamiętam jak on się nazywał, e, Primitive Technology.
To swój przycisk.
Jestem w stanie poszanować tylko Primitive Technology, bo chłop rzeczywiście zapierdziela gorymi ręcoma. Raz, dwa, trzy, się stara. O, Junior, czyli jednak Junior. Czyli jednak Junior.
Dobra, widziałam, jak Junior zabił Mandzio.
Mówiłem, żebyś się przyznał, typie.
Słucham?
O.
Słucham!
Ej, ale teraz to już jesteśmy pewni.
Wpadka ty.
Dobrze, poczekaj, zaraz powiesz Junior, opowiesz swoją.
Do wpadki też mówię typie, zatem to nie była żadna podpowiedź.
Nie, no
Okej, no, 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 ty piaro, Mandzio. Dobra, słuchajcie, generalnie ja sobie mm, wbiegłam do elektryka, do elektryka wbiegł, jak ja wybiegałam e, Ainie i Szumi, ja wybiegłam, miałam lecieć w lewo, ale uznałam, a sprawdzę co tam w storage'u, w storage'u patrzę, że jest krew rozbryzgiwana przy wyrzucaniu śmieci i Junior robi siup do góry, biegnie.
Nie ucieka, ale niestety ja widzę go. Widzę całą jego postać, łącznie z czapeczką i spodniami.
Tak, Jest tak
Nie mogłam się pomylić.
Wiesz co, ja mam
zupełnie chciałem ci wcześniej przeszkadzać. Jak to przeszkadzać? Selena. Pisanie na czacie to nie jest przeszkadzanie kiedykolwiek. Wiem, że kiedyś były tak zrobiłem jako dzieciak, no i tak wiem na YouTube, teraz się przegnałem z tym chacie ciągle na zmianę pracy i streamki. Bardzo jest mi miło, Selena, mam nadzieję, że zostaniesz jak najdłużej.
Żeby je zrobić, bo nie zdążyłem w poprzedniej rundzie i wracałem w tym momencie.
Miały być dwie, trzy gry, a nie dwadzieścia gierek. No dobra, spokojnie, spokojnie.
Zrobił się report.
Dzisiaj chillowa giera, ta, ta, ta. Jaką dietę stosowałem głównie? Ja, low carb, tysiąc pięćset kalorii i I F, i I F do tego.
Nie, nie,
Nie chce mi się, muszę pisać opowiadanie.
Okay, rozumiem,
Tak, Więc czy jest
nie masz wyboru. Nie masz, chłopie, wyboru i tyle, no siadaj do tego i to rób. No, odwlekając to, to na pewno to szybciej tego nie zrobisz, co nie? Dzień dobry, Buba, dzień dobry, kłaniam się, witam, hej, hej.
Że wbiegłem do storage'a i
Czy ktoś jest teraz w adminie, w ogóle gdzieś w okolicy prawej strony? W ogóle nie wiem, po co jest ta rozmowa.
Taka gra jak zawsze, jedna max dwie gry, a tutaj się jest...
Czekaj, ja bym się zapytał Inarka, Inarek.
Uzależnienie, uzależnienie, czacior.
okay, Ale y, mijałeś Mandzia po drodze?
Dziękuję, Coxmati, bardzo ślicznie za subika, pozdrawiam bardzo serdecznie.
E, koło Shieldsów bodajże.
Jak ty byłeś od góry.
Ale on szedł do...
Ale szedłem.
Mam zamiar zagrać w Cyberpunka jak wyjdzie? Raczej zagramy, raczej sobie zagramy.
A Juniora
Opowiadanie na studiach, będziesz miał analizę na potężną ilość słów. No ale słuchaj, no tam to wcale nie odbiera jego pracy, co nie? W wieku iluś tam lat, zadania, które dostajemy w szkole, są dla nas dużym wyzwaniem, a później już nie są dla nas dużym wyzwaniem.
Ja widziałam, jak Junior zabijam, muszę zwołtować niestety, ponieważ no, cóż, muszę
dobra, no widziałaś, no ale dla mnie to bardziej śmierdzi.
Dobrze, tak, tak, no ale...
Zwołtowałam, ja
Wpadka!
Wpadka by nie zabiła, tak? Powiedziała, że...
Nie zabiła.
Ja widziałam, jak wychodzi, jak wychodzi... Się my widzieliśmy, jak ona wychodziła, więc...
Pamiętajcie, że wpadka ma dzisiaj dobry dzień impostora.
Dwie osoby tak, przed chwilą byłam impostorem i zabiłam Mandzę i od razu wyleciałam.
że wpadka dzisiaj ma dobry dzień impostora.
Mega dobry dzień.
Przepraszam, Junior.
Dobra, ja lecę.
Się powstrzymać.
Halo. Siema, siema.
Elo.
Coxmati, dziękuję ślicznie za dwa gifciki, pozdrawiam bardzo serdecznie. Wolałbyś topowe zasięgi na YouTubie, czy tak jak obecnie z Twitchem jest? Przecież topowe zasięgi na YouTubie bym wolał, to bym sobie przekonwertował na Twitcha tyle, ile bym chciał. Easy, easy. Ja bym miał topowe zasięgi na YouTubie, takie jak na przykład przy kocie, pod każdym moim teraz odcinkiem. To, to bym sobie wolał, tego bym sobie przeniósł na Twitcha i tego kradłeś mi przyjaciół, a nie Błękitnego. No buba, no czasem tak to w życiu bywa, no sorry. No nie było, nie było ekipy do grania. Czy zagram jeszcze we FNAFa? Będziemy grać we FNAFa V R, Plan, planuję... O Jezu, ja pierdzielę. Planuję w tym tygodniu, żeby zagrać we FNAFa V R, bo będę miał więcej czasu na streamowanie i ogarnianie właśnie takich rzeczy poza streamem też, ponieważ praktycznie ja mam tak, że ja spędzam mój czat, czacie kochany... E, o, jaki Narek wyskok. O nie, nie, Narek!
Tak, nie chcesz? Nie chcesz? Nie chcesz?
Co się stało?
Co się stało?
O Boże.
Co
O Boże.
Jezus Maria.
Dobra, wołtujcie mnie. No, mis.
Ale kurde, mogłeś tak wykorzystać to, mogłeś tak to wykorzystać. Wpadka była sus przez to, że ja mogłem nie być impostorem. No, ja pierdolę.
No, Głupio, że się dałeś teraz, bo albo mogłeś mnie zatrzymać.
A co się wydarzyło?
Ale okej, ale okej.
Nie mógł zatrzymać, bo świeży kill cooldown.
Wyskoczyłem gościowi- Zgo- wyskoczyłem gościowi z wentów na ryj.
A,
Ja w ogóle siedzę w tych kamerach i wy się zaczynacie śmiać i ja wychodzę z tych kamer.
Ja. A, Narek, Narek.
Narek, okej.
Patrzę, a tu leży ciało pod moimi nogami.
A jednak. Mówiłam, że to w twoim stylu był kill.
Ja takie, okej.
Ale pięknie, już dawno mi się to nie zdarzyło.
Twitch czy YouTube i czemu?
Ale ja, ja już tak
Fajne
Na chwilę obecną Twitch, ponieważ dzięki temu, że...
patrzę na to.
To znaczy, mm, że tak powiem, Twitch daje dużo więcej zabawy.
Ale właśnie,
Twitch daje dużo, dużo, dużo więcej tego. Więcej zabawy aniżeli YouTube. Przynajmniej obecnie na chwilę obecną.